Siemanko, z tej strony Samuraj. Oto mój burzyciel z pewnej gry. Nie pamiętam nazwy, <laughs> nie wincie mnie za to. No, zaczynamy oglądać to cudeńko. Cały burzyciel jest wewnątrz wypełniony <laughs> chomikami. Wszystkie można by zobaczyć. Jest ich tam cztery, cała rodzinka. Burzyciel posiada... Może rozłożyć nogi pięknie. Zaraz wam to pokażę. No, tak wygląda z rozłożonymi wszystkimi kończynami. I wiecie co? Przypomniało mi się, jak się nazywała ta gra. Ta gra to było Overwatch, czy coś w tym stylu. Nie wincie mnie, bo ja naprawdę nie pamiętam. No, tak, tak wygląda. Możemy jeszcze bardziej przyjrzeć się naszym kochanym chomikom. Tu wszystko widać. Jest ich cztery, możemy odjąć kabinę i przyjrzeć się im z bliska. Jak się tam słodziutko bawią. Raczej nie bawią się, bo stoją w miejscu. No, mam nadzieję, że wam się podobało. To był jeden z moich pierwszych filmów, więc nie musicie dużo łapek zostawiać. Ja to nagrywam dla was, dla waszej inspiracji. No więc trzymajcie się zdrowo, nie chorujcie. Narazka, cześć.